Siemaneczko wszystkim. Bardzo chciałem podziękować za nominację do Hot 16 Challenge 2 od Czaderki and Berta, Bertino. Oczywiście wyzwanie przyjęte. Nigdy nie rapowałem, nigdy nie wymyślałem tekstów. No ale czemu nie? Lecimy. Siedzę w Passacie, dziękuję za nominację. Rapuję o koronie i wiem, że mam rację. Dzisiaj 30 maj. Trzeci miesiąc rządowych i medialnych jaj. Jesteśmy zamknięci, niczym ryby w sieci. Jak to długo potrwa, niech mnie ktoś oświeci. Rękawiczki, maseczki, płyny do dezynfekcji. Zaraz oszaleję jak Szumowski na konferencji. Rapowanie o walce z ostrym cieniem mgły powoduje u mnie złe sny. Wybory przełożone, a to wszystko przez koronę. Duże firmy, jednoosobowe działalności gospodarcze. Nic to nie daje, wprowadzamy tarcze. Zwolnienia L4, opieki wychowawcze. Czy to tak ma wyglądać? Płaczę. Poniedziałek. Jadę do pracy. Czy dostanę wypowiedzenie? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Motoryzacja handlowa leży niczym święta krowa. Chcemy zarabiać godziwe piniory, a nie jak leń na zasiłku bez szkoły. Ktoś na kwarantannie, pracować mu się chce, lecz fałszywy wymaz dzisiaj mówi nie. Dzwonisz po receptę, bo słabo czujesz się, pewnie masz wirusa, więc nie ruszaj się. Nawijam o tym wszystkim w tym przepięknym aucie i potwierdzasz wszystkie moje informacje. Na tą chwilę powoli kończymy, bo mnie bolą wszystkie możliwe kończyny. Co tu dużo gadać, co tu dużo kryć, dla covida i z covidem trzeba żyć. Rapować nie umiem, wyzwanie przyjmuję i ciebie, ziomeczku, nominuję. Więc jeżeli chodzi o nominację, w pierwszej kolejności nominuję Artura Jaroszek. Poradzisz sobie. Drugą osobą jest Artur Szczepanik, stary raper, więc też sobie poradzi. Kolejną osobą jest Dawid Bańkowski. Też to ogarnie, taką mam nadzieję. I nominuję jedną osobę z zagranicy, czyli z Mysłowic, Kondzia, tak Kondziu, Konrad Krężel również nominowany. Macie 72 godziny na stworzenie Hot 16 Challenge 2. Trzymajcie się, pozdro.